Na górze, po grecku to jest skopos. Skopos zawsze charakteryzuje się pięknym widokiem. Możecie się chwilę nim nacieszyć, ja już tu cieszę się nim ładnych parę minut. Ale zobaczcie, nie ma tu tłoku. Widok piękny, a tłoku nie ma. Jakbyście zeszli tam niżej, nad morze, na bulwary, znajdziecie setki czy tysiące ludzi. A tu żywego ducha, kilka osób, co najwyżej. Jaki z tego morał? Żeby wyjść na wzgórze, trzeba się pomęczyć. I wszyscy zazdroszczą tych widoków, ale nie za bardzo palą się, żeby zapłacić cenę potu, zmęczenia i tak dalej. Dokładnie tak samo jest z rolą starszych w Kościele, bo nazwa właśnie przywódców Kościoła pochodzi od słowa wzgórze, czy góra. Episkopos, patrzący z góry, czyli lepiej widzący, widzący szczegóły, zależności pomiędzy szczegółami i tak dalej, i tak dalej. Ale ilu ludzi chce pokonać trud wzrostu w Chrystusie, żeby osiągnąć ten duchowy poziom? Nie ma kolejki.